Laser femtosekundowy działa w zakresie podczerwieni i powoduje rozerwanie włókien kolagenowych rogówki, dzięki czemu powstają pęcherzyki dwutlenku węgla i woda i dzięki temu na odpowiedniej głębokości rogówki idealnie zostaje wykonywane cięcie rogówki.
Laser ten emituje wiązkę laserową, która przechodzi przez przezierne ośrodki, no na przykład przez rogówkę jest w stanie dotrzeć do soczewki i w pewnym miejscu dokładnie określonym dochodzi do zogniskowania tej wiązki laserowej. To jest bardzo niewielki punkt, on może mieć, no to jest pewna sfera o średnicy około 1 mikrometra, czyli bardzo mały punkt, gdzie i w tym miejscu zostaje skumulowana znaczna energia w bardzo krótkim odstępie czasu. To jest właśnie charakterystyczne dla lasera femtosekundowego, że czas trwania impulsu liczymy w femtosekundach. W tym przypadku, w przypadku naszego lasera to jest 150 femtosekund. Tutaj na monitorze widać, jak niewielką część sekundy stanowi femtosekunda, to jest 10 do minus 15 sekundy, także to jest naprawdę bardzo krótki impuls laserowy. I w tym malutkim punkcie powstaje ognisko plazmy i następnie pojawia się fala uderzeniowa, która jakby rozsuwa tkankę i powstaje pęcherzyk kawitacyjny. To jest pęcherzyk gazu, który dalej rozpycha tą tkankę. I to jest jakby sama idea. I teraz jeżeli zrobimy tych kilkaset, czy tysiące, czy nawet miliony takich malutkich pęcherzyków obok siebie, blisko siebie, które się właściwie nakładają, stykają, w ten sposób możemy uzyskać cięcie w obrębie tkanki. Nie musimy tutaj mieć noża, a wykonujemy właściwie cięcia za pomocą lasera w sposób bardzo precyzyjny, no, z precyzją, no, która nie jest w stanie, ręka chirurga, której nie jest w stanie zapewnić.
Dzięki zastosowaniu lasera femtosekundowego gojenie oka po laserowej korekcji wzroku jest niezwykle szybkie i odzyskujemy widzenie niemalże natychmiast. Następnego dnia po operacji pacjent widzi bardzo dobrze, natomiast ostateczne widzenie kształtuje się już po około 2 tygodniach.